A tu chciałem się podzielić taką informacją albo poradą na przyszłość. Jest to tak samo reduktor z Kii, Kia Sportage chyba jedynka. Jak tanim kosztem, no powiedzmy tanim kosztem, bo to w granicach jest chyba 500, 550 zł. Montując tu silnik hydrauliczny, bo idzie to przerobić, ewentualnie tę obudowę, wszystko idzie podkręcać. Więc jedna stałą prędkość, a czy prędkość, powiedzmy obrotową silnika i mam powiedzmy 5 prędkości do przodu, bo idzie tak zrobić, ewentualnie ustawić sobie jedna prędkość i jeszcze mieć potem plus reduktor, który dobrze wiecie, jak działał w tamtych ładowarkach, że zmieniał, po prostu redukuje mi prędkości i to jakby ktoś coś robił, nie kombinując potem na silnikach hydraulicznych, idzie po prostu zrobić sobie super mocną ładowarkę albo super mocny traktorek. Także to jest taka moja rada. Sprawdziło się to we poprzednich dwóch ładowarkach, także no, kto będzie uważał za słuszne, to sobie to zrobi we swoich. Także tyle. Na razie, dzięki.